Co teraz?
Teraz chodźmy do jednego z naszych ulubionych supermarketów. Zobaczymy, czy są jakieś różnice w cenie między Polską a Hiszpanią.
Najlepiej porównywać ceny przy ziemniakach, cebuli.
No to tutaj mamy na przykład dwa kilogramy y, ziemniaczków za euro dziewięćdziesiąt sześć. No około dwóch.
Za kilogram.
Y, tak.
E, a cebula?
No za te cztery cebulki tutaj około dwóch i pół euro.
A jakiegoś smaku ci tutaj brakuje?
Ogórków kiszonych i zupy pomidorowej mojej mamy, bo mi nie wychodzi taka sama zupa jak mamie.
Złe produkty.
Złe produkty. Zostańmy przy tej wersji. <laughs>
Co tu mamy?
Tutaj mamy tak zwane picos. To są krakersy i tak naprawdę jeśli w twoim hiszpańskim domu nie ma picos, to to nie jest dom, to jest pomieszczenie.
Czyli w polskim domu musi być śmietnik pod zlewem, a w hiszpańskim pikos.
Dokładnie tak.
Słuchajcie tego, bo to jest prawdziwa bomba.
Tutaj jest ciężko z parkowaniem. Kiedy nie możemy znaleźć miejsca, zostawiamy auto na biegu neutralnym i możemy je sobie po prostu przepchnąć.
To teraz pogromcy mitów. Ty się rozglądaj, czy właściciel nie patrzy, czy tego.
Jedziemy.
Tam, tam właściciel patrzy. <laughs> Widzę.
Właściciel patrzy.
Ty. Idzie, idzie normalnie. <laughs> Ty.
<laughs>